Witam serdecznie, kochani, spod znaku wagi. Zobaczmy, jak będzie wyglądał nadchodzący miesiąc, jak będzie wyglądał styczeń, co ten nowy rok Wam przyniesie, a przynajmniej na początku, <laughs> jak to będzie wyglądało. Mamy najpierw tu sferę materialną, czyli finanse, praca i tego typu rzeczy. No, widzę, że nie najgorzej zaczyna się dla nas, bo ja w sumie także jestem wagą. Ten rok chyba, jeżeli chodzi o plany, przedsięwzięcia, jest tutaj dwójka i as pucharów, karta słońca. No super, super. I teraz zobaczmy jeszcze na koniec, jak to zdrowie będzie się nam układało i samopoczucie nasze. No widzę, że mamy tutaj pewną rzecz, która będzie nas troszkę odstręczała, ale do tego dojdziemy, to nic poważnego, mam nadzieję. Karty położone, wy tylko zostawiacie lajka, rozważacie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i patrzymy, co tu wychodzi na stole. Moi kochani, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, finansowe, no to ten początek roku naprawdę, naprawdę, naprawdę dobry. Moi drodzy, możecie tutaj zobaczyć, że mamy kartę Maga. Karta Maga jest kartą sprawczą. Karta Maga mówi, że możemy osiągnąć naprawdę wiele, jeżeli tylko się do czegoś przyłożymy. Więc jeżeli, moi drodzy, macie jakiekolwiek plany, jeżeli macie jakiekolwiek takie myśli, żeby może od nowego roku, tak? Nowy rok w końcu ostatecznie to taki dobry czas, żeby rozpoczynać pewne rzeczy, żeby zmieniać pewne rzeczy, wszystko budzi się do życia, no, wiecie, w styczniu się budzi, nie tam na wiosnę. <laughs> Szczęście w kwestiach, na szczęście w tych zawodowych, szczególnie wiem, że koniec roku nie sprzyja na przykład szukaniu nowego zajęcia, ale początek roku już bardziej, więc moi drodzy, jeżeli chcecie coś wprowadzić nowego, jeżeli chcecie coś zmienić, jeżeli chcecie starać się o jakiś awans, jeżeli chcecie starać się o podwyżkę, ja sądzę, że ten czas jest dla Was, wagi, idealny. Karta Maga mówi o tym, że możecie osiągnąć naprawdę to, co chcecie, pokazać się od najlepszej strony, wykorzystać swoje talenty najlepiej jak można. Więc może, kochani, jeżeli też macie taką, nie wiem, pracę, która wymaga, która działa w ten sposób, że ile włożycie tej pracy, to tyle wyciągniecie, także to widzę, że no, warto w tym styczniu się sprężyć, bo to może przynieść naprawdę konkretne rezultaty. Karta trójki denarów mówi właśnie też o rozpoczęciu czegoś nowego, więc tak jak mówiłem, jeżeli chcecie coś zmienić, jeżeli chcecie wejść na jakąś drogę właśnie, nie wiem, w kierunku rozwoju zawodowego, czy rozpoczynać właśnie jakąś takie przedsięwzięcie w tym kierunku, to też wydaje się, że ten miesiąc jest dla Was idealny.
Czemu ja to mówię z taką wielką swadą? Co ten obrusik się tutaj tak skawalił? <laughs> Ale kochani, dobrze. Czemu ja mówię to z taką swadą? Gdyż mamy dziesiątkę pucharów. Dziesiątka pucharów jest to karta szczęścia, jest to karta sukcesu wagi, tak? Jest to karta tego, że dostajemy taki naprawdę poważny, pozytywny bodziec. I widzę, że to może się przekładać tak na właśnie kwestię pracy, że może bardzo szybko uda Wam się znaleźć to zajęcie, jeżeli szukacie, albo żeby zmienić je, albo uzyskać właśnie to, o czym tutaj była mowa. Jakiś taki dodatkowy krok w dobrą stronę zrobić, ale także dziesiątka pucharów może odnosić się do kwestii finansowych. To jest często powiązane ze sobą, tak? Dlatego w jednym worku, w jednym czytaniu to ujmujemy, ale wagi możecie też liczyć na to, że pod tym względem materialnym, finansowym typowo będzie się powodziło. Będziecie w lepszej pozycji pewnie niż wcześniej. W tym miesiącu może wydarzyć się coś, co przyniesie Wam po prostu zwyczajną korzyść. Więc tak jak tu było powiedziane, że to jest powiązane, więc jeżeli na przykład dostajecie tą nową pracę, no to wiecie, że możecie też liczyć na to, że ona będzie całkiem dobrze płatna. Też macie to bezpieczeństwo finansowe, tak, które w tym przypadku to przynosi. Na pewno też ostatecznie, jeżeli nie planujecie żadnych zmian, jeżeli nie chcecie tutaj wprowadzać niczego nowego w swoje życie, jak najbardziej, to możecie liczyć na to, że wszystko będzie się ładnie układało, będzie to taki obfity dość miesiąc i na pewno nie będzie żadnych niebezpieczeństw, nie będzie żadnych kosztów niespodziewanych wagi, które miałyby Was dotknąć. Kochani, jeżeli chodzi o plany przedsięwzięcia, no styczeń to także jest miesiąc, w którym właśnie, tak jak było powiedziane, w kwestiach pracy, może rozpoczynania czegoś nowego. W tym wypadku na pewno jest to też czas, w którym zastanawiamy się nad poprawą pewnych rzeczy, może wprowadzamy jakieś takie zmiany, które miałyby, nie wiem, poprawić nasze zdrowie, samopoczucie, wygląd na wakacje, żeby na lato troszkę tam zrzucić parę kilogramów. No, odmieniamy swoje losy na lepsze. I tu widać, moi drodzy, jeżeli wychodzicie z takiego założenia wagi, jeżeli idziecie w tym kierunku, to mamy kartę Słońca, czyli wszystko będzie Wam sprzyjało w tych przedsięwzięciach, okoliczności będą po Waszej stronie, czyli będą no, po prostu możliwości, żeby to robić, tak? Czyli jeżeli załóżmy zaczynacie coś ćwiczyć, zaczynacie na jakieś zajęcia chodzić sportowe, jeżeli będziemy trzymać się tego przykładu odmiany właśnie naszego, nie wiem, ciała także w tym wypadku i samopoczucia, to najwyraźniej fajne wybraliście, są fajne te opcje i to będzie coś, co będzie Was interesowało.
Kochani, mamy dwójkę pucharów i asa pucharów i tak naprawdę to jest tu najważniejsze, bo to, że okoliczności nam sprzyjają, to jest jedna rzecz, ale też jak my sobie z tym poradzimy. Moi drodzy, jeżeli takie postanowienie jakieś noworoczne sobie postawicie, to widzę, że zrobicie to rozważnie i widzę także, kochani, że będziecie w stanie je utrzymać, tak? Dwójka pucharów znaczy, że będziecie właśnie też harmonijnie to wszystko robić, czyli będziecie też w stanie utrzymać to tempo, utrzymać właśnie tę tą przemianę, <laughs> tak? Utrzymać te starania odpowiednio długo, żeby nie zrezygnować, wiecie, po tygodniu i powiedzieć, że to nie dla mnie i dalej wracam na kanapę. Więc jak najbardziej będziecie dobrze czuć się ze sobą w tej materii, a as pucharów mówi o osobistym sukcesie. To jest tak naprawdę chyba najlepsza karta, która może się pojawić w kontekście tego, o czym tu mówimy, czyli wiecie, no jeżeli chcemy zmienić swoje życie, jeżeli chcemy coś tam poprawić, tak, właśnie może zrzucić parę kilo, tutaj zaczynacie dietę czy coś takiego, to moi drodzy, to jest osobiste bardzo, nie? A as pucharów mówi o osobistym sukcesie, czyli czymś, co naprawdę was tak będzie cieszyło. Może to nie jest coś, o czym będziecie pisali w newsletterze albo na od razu tych wszystkich portalach społecznościowych czy coś takiego, ale wy osobiście będziecie czuli się z siebie dumni, zadowoleni, że no, te konkretne cele osiągnęliście, nie? Więc wagi jak najbardziej, najwyraźniej ten styczeń, ten początek roku sprzyja temu, żeby rozpoczynać tego typu rzeczy, żeby może właśnie te postanowienia noworoczne wprowadzać. Do tego Was tutaj karty zachęcają. Jeżeli nie macie tego typu myśli, jesteście zadowoleni z tego, <laughs> jak wygląda wasze teraz, no nie wiem, kondycja, załóżmy, moi drodzy, i macie jakieś inne plany na styczeń, bo to nie muszą być przecież jedyne plany. Macie na przykład jeden konkretny plan gdzieś pojechania na styczeń, tak? Załóżmy, jakieś ferie zimowe może, czy coś takiego. To też tutaj ta karta Słońca mówi, że to będzie dobry czas, kiedy to robicie, tak? Kiedy to planujecie, więc będą te okoliczności sprzyjały Wam. Moi drodzy, osoby wszystkie, które będą zaangażowane, będą jak najbardziej też na tej samej, wiecie, stronie, czyli nikt nie będzie tutaj wybrzydzał, nikt nie będzie tutaj narzekał, będzie to wszystko ładnie, sprawnie szło, a as pucharów w tym wypadku wskazuje też, że będzie to udane przedsięwzięcie. Więc kochani, nie tylko mówimy tutaj przecież o tych zmianach, no właśnie, tych postanowieniach, ale także karty tu bardzo dobrze wieszczą, jeżeli chodzi o no, jakąś konkretną jedną rzecz, którą macie przygotowaną, planowaną. Wagi, jak tutaj to nasze zdrowie wygląda? No dobrze, muszę powiedzieć, że trzeba będzie troszkę na siebie uważać, tak? Karta siódemki buław mówi o tym, że najprawdopodobniej nic jeżeli będziemy na siebie uważać, to nic nas tam poważnego nie złapie, nie rozłoży, ale będzie się starało, tak? Więc ta siódemka buław mówi o tym, że będą może jakieś takie nikczemne ataki tych, wiecie, mikrobów jakichś w styczniu. Będziemy mogli być na to troszkę możemy być na to troszkę narażeni. To jest jedna rzecz, więc załóżcie czapkę, nie? <laughs> Na tą łysinkę, kochani. Ósemka pucharów za to sugeruje, że no też tej energii może nie będziemy mieli w styczniu aż tak wiele. Najwyraźniej będziemy ją pożytkowali na te rzeczy takie tutaj związane z pracą, z tymi naszymi przedsięwzięciami i tak dalej, więc no też nie powiedziałbym, żebyście w jakiś tak tryskali tak tą energią, żeby jeszcze potem coś innego robić. Bierzmy to pod uwagę, ale mamy też kartę diabła i diabeł w tym wypadku troszkę sugeruje to, że wiemy, że powinniśmy się czymś zająć. Nie wiem, może powinniśmy pójść do dentysty, może powinniśmy pójść się w końcu umówić do jakiegoś lekarza, nam tam żona, mąż mówi, ty idź, w końcu się umów, a my wiemy, że coś powinniśmy zrobić i wtedy, no kochani, nie lekceważcie tego, zróbcie to, tak? Pójdźcie, umówcie się na te badania, pójdźcie do tego stomatologa, zróbcie tą konkretną rzecz, którą wam ktoś sugerował. Najwyraźniej jest to najlepsza opcja, jaką możecie w tym wypadku zrobić. Więc nie ma tu wymówek. Niestety nie ma <laughs> wymówek. Ja lubię wymówki, <laughs> tak jak każdy, ale no niestety wagi w tym wypadku nie będziemy mogli. Ja nawet bardzo dobrze wiem, o co mi tutaj chodzi, o co kartą tutaj chodzi, jeżeli chodzi o moje zdrowie, więc no, będę na pewno na to brał uwagę. Dobrze, zobaczmy, jak teraz prywatnie, tutaj prywatnie, to wszystko jest prywatne, ale uczuciowo bardziej karty, co chcą nam powiedzieć. W kontakcie z bliskimi, rodziną, przyjaciółmi mamy tutaj asa, mamy tu królową i siódemkę buław, mamy także rycerza mieczy, okej. A także jak w kontakcie z tą ukochaną osobą, czy po prostu w miłości będzie nam się wagi wiodło. I mamy szóstkę mieczy, szóstkę także i ósemkę buław, więc bardzo ciekawie. Tutaj będzie także interpretacja dla osób, które wagi są, załóżmy, singlami, tak? Jakby jest, no, wy wiecie, że jesteście singlami, jeżeli teraz to oglądacie, więc tutaj nie tylko chodzi o osoby, które są w związku, będziemy interpretować to tak i tak, ale zobaczmy, o co chodzi przy kontakcie z tymi ważnymi dla nas osobami. Dobrze, moi drodzy, pierwsza rzecz jest Królowa Buław. Królowa Buław wskazuje na to, że jakaś sprawa, jakaś rzecz, którą byśmy chcieli, żeby się wydarzyła, żebyśmy razem może zrobili z rodzinką, żebyśmy może, wiecie, spędzili ten czas, może chodzi o ten wyjazd jakiś na ferie razem z przyjaciółmi czy coś takiego. Jakiś taki plan, który wyjdzie z waszej inicjatywy i wy będziecie poniekąd głównym takim, wiecie, strategiem w tej sytuacji, czyli będziecie to inicjowali i będziecie także to starali się no, wprowadzić w życie i wy będziecie ten plan układali, to widzę, że się fajnie ułoży. Jeżeli macie jakiś pomysł teraz, jak to oglądacie, załóżmy jeszcze w grudniu, wagi, byście chcieli, żeby coś się wydarzyło w styczniu, jeszcze tego nie przedstawiliście towarzystwu, jeszcze może nie sprecyzowaliście do końca tego planu, to trzymajcie się tej myśli. To jest fajna myśl, to jest dobra rzecz, która zostanie też mile przyjęta przez innych. Mamy jednak też siódemkę buław i rycerza mieczy. I moi drodzy, może to oznaczać dwie rzeczy tak naprawdę. Z jednej strony będzie tak, że może będzie dużo zobowiązań takich społecznych, czyli będziecie musieli jechać tu, będziecie musieli na jakieś urodziny, ktoś tam jakieś chrzciny ma, ktoś tam imprezę jakąś wyprawia i już powiedzieliście, że będziecie, albo powiedzieliście, że pomożecie przy przeprowadzce. I tu nie chodzi o to, że to są rzeczy, których wy byście nie chcieli robić, ale może to wskazywać na to, że styczeń będzie intensywny, tak? Będzie intensywny i będziecie mieli, wiecie, mało tego czasu dla siebie, a wy, wiecie, poza tymi planami swoimi, to tej energii też wagi my tak dużo nie będziemy mieli, więc karty tutaj mogą wskazywać na to, że będziemy troszkę, wiecie, to jest takie fajne teraz pojęcie, przebodźcowani tymi wydarzeniami, tak, różnymi, i potem, nie wiem, w lutym będziemy chcieli sobie troszkę odpocząć. Będzie nam brakowało takiego momentu, wiecie, może jakiegoś weekendu, żeby się tak zaszyć pod kołderką, popić tą ciepłą czekoladkę i porobić tylko rzeczy, które sami ze sobą robimy, nie? To może być wyjątkowo takie uciążliwe, jeżeli ktoś jest introwertykiem bardziej, no to niestety ten styczeń może być taki bardziej agresywny. <laughs> Tak jak mówię, to nie znaczy, że to są złe rzeczy, to nie znaczy, że to są jakieś kłótnie czy coś takiego, może po prostu tego będzie ciutek za dużo, ale mogą te dwie karty także mówić o jednym konkretnym przypadku, gdzie jakiejś naszej osobie, na której nam zależy, ważnej osobie dla nas, wagi coś widać, że ona przeżywa taki trudniejszy czas. Może, nie wiem, rozstaje się z kimś, może w pracy ma jakąś burzliwą sytuację. Jest to na tyle nam bliska osoba, że my to także aktywnie przeżywamy, trzymamy kciuki, staramy się, że może jakoś pomóc, ale może też niespecjalnie mamy jak. Niemniej no, będzie to tak na nas oddziaływało, że też będziemy się tym troszkę stresowali. Ale to no, musicie odnieść to do sytuacji takiej, czy jest ktoś taki w waszym otoczeniu, kto ma takie problemy, kogoś się spodziewacie, że może przechodzić przez taki trudniejszy okres w swoim życiu i wtedy to by było na tyle też bliskie wam, żeby na was także oddziaływało. Kochani, jeżeli chodzi o uczucia, tak, o miłość, zacznijmy tą interpretację od osób, które są singlami, więc wagi, single, co tu karty mówią? Wydaje się, że jeżeli, kochani, po pierwsze, jeżeli myślicie sobie, ja nie szukam nikogo, ja poczekam, może ktoś się sam zjawi. No, styczeń będzie spokojny, będzie bez takich nadzwyczajnych wydarzeń w tej materii, czyli no, możliwe, że się nie doczekacie. Ale kochani, jeżeli tylko, nie wiem, spróbujecie, ósemka buław wskazuje, że jeżeli tylko spróbujecie, wykonacie krok, wykonacie działania, to jest karta sprawczości, to jest karta działania, tak? Jeżeli wykonacie tam, nie wiem, otworzycie się, spróbujecie się tam z kimś umówić, może przez te różne aplikacje internetowe, telefoniczne, czy jakie tam, to widzę, że bardzo szybko, może to być nawet ta pierwsza osoba, z którą tam nawiążecie jakiś taki wspólny, fajny temat, to może być, wiecie, taki strzał, no, jeżeli nie w dziesiątkę, to chociaż w dziewiątkę, tak? No na pewno nie w szóstkę, bo szóstka <laughs> to chyba nie jest dobry strzał, ale szóstka buław w tarocie jest bardzo dobrym strzałem. To jest karta sukcesu. To jest karta tego, że by się mogła pojawić osoba właśnie taka, która bardzo by była interesująca, by była kimś, z kim może jeszcze w tym miesiącu, w styczniu, byście tam nie stworzyli od razu związku, tak? Byście nie stworzyli takiej już głębokiej, głębokiej relacji, nikt by nie powiedział kocham cię i tak dalej, ale byłaby to na pewno osoba, z którą byście kontynuowali tą znajomość, starając się pewnie w przyszłości, żeby coś z tego wynikło. I widać, że to by było tak, że z tej drugiej strony to zainteresowanie również by wychodziło. Moi drodzy, jeżeli jesteście w związku, macie tą ukochaną osobę, czy na początku, czy w dłuższej karierze już waszej, nie wiem, małżeńskiej może nawet, to Styczeń jest po pierwsze, tak jak tu było powiedziane, takim miesiącem spokojnym w tych kwestiach uczucia, ale spokojnym, dobrym spokojnym. To znaczy, że będziecie czuli się ukontentowani z tego, jak się między wami układa, ale także poza tym spokojem, gdzie może będzie przez większość tego miesiąca niewiele się działo, to też będą takie momenty, albo jeden co najmniej, kiedy naprawdę będzie intensywnie, fajnie i to będzie takie do wspominania potem w przyszłości. Może chodzi o ten tutaj wyjazd, jeżeli planujecie jakiś razem. Ta ósemka buław z szóstką buław mówi po prostu o naprawdę takim nawet może troszkę niespodziewanym, ale że w tym krótkim czasie mimo wszystko, albo w tych krótkich takich okresach, bo to mówię, to może być kilka, to nie musi być jeden czas, będzie naprawdę intensywnie, będzie naprawdę tak namiętnie może tak, że więc wagi, no taka wiecie, przeplatanka, spokój, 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 bam, nie? Spokój, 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 bam. <laughs> Czym jest to bam, to już tam musicie sobie sami dopowiedzieć, ale no będzie na pewno bam. Dobrze, <laughs> dobrze, kochani, zobaczmy teraz, jaka jest ta dobra rzecz, która idzie w waszą stronę. Jest to piąteczka mieczy, czyli okej, to takie dość proste w odczytaniu. Jaka jest ewentualnie przeszkoda i jaki jest tu, jaka jest rada, pomocny wpływ. Moje drogie wagi, jest to bardzo łatwo odczytać tutaj wszystko. Pierwsza rzecz, piątka mieczy jako dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, no ona wskazuje na to, że coś złego, czego się może obawiacie i może w ciągu stycznia się zaczniecie obawiać, no nie wydarzy się, tak? Czyli to tak naprawdę dobrą rzeczą jest to, że coś złego, czego byście się może spodziewali, nie będzie miało miejsca. No wiem, fajnie by było, jakby coś innego fajnego się pojawiło, ale ja osobiście wolę, żeby mi się złe rzeczy nie przydarzały. Te dobre rzeczy to spróbuję sobie sam na siebie sprowadzić, nie? Za to czwórka pucharów jako ewentualna przeszkoda to jest to, o czym mówiliśmy w kwestiach tej energii. Będzie się wiele działo, to będzie dość intensywny miesiąc, a my tej energii będziemy mieli troszkę może nie aż tak dużo, jakbyśmy chcieli. Będzie czasami trudno się zmotywować, a radą jednak kart jest to, że warto by było się zmotywować. Tak? Naprawdę będziecie mogli wiele wyciągnąć z tego miesiąca wagi, jeżeli tylko wyjdziecie naprzeciw, jeżeli tylko tutaj pociśniecie trochę, nie? Jeżeli tutaj spróbujecie i pójdziecie w tą stronę. Więc kochani, ja wiem, że to tutaj może wiele od Was wymagać, tak? To jest całkiem sporo, ale też pamiętajcie o tym, okej, nie musicie z tej rady korzystać, nie? Przecież.
Tyle, ile będziecie się czuli na siłach, tyle wyciągniecie z tego miesiąca, ale będzie można wyciągnąć bardzo dużo. Trzeba się tak troszkę zmotywować, może nawet troszkę odrobinkę przemęczyć, tak? Bo naprawdę wiele w tym miesiącu jest po naszej myśli, idzie w naszą stronę wagi. To jest rozkład dla Was na ten styczeń, na ten początek roku. Nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym czytaniu. Dzięki. Pa!